Witam szanowne grono graczy, witajcie w Heroes of the Storm, serwer testowy. Dzisiaj będziemy grali w Towers of Doom, innymi słowy nowa mapa. No i czekamy oczywiście, aż wybiorą postacie. Tutaj jest również 9 innych graczy, którzy zapragnęli o tej porannej godzinie zagrać na serwerze testowym. No i zrobić wymuć. O co chodzi w Towers of Doom? Jak grałem na tej mapie, fajnie, że zaczynamy, jak to miło. Ja grałem na tej mapie już kilkakrotnie na BlizzConie. Świetna sprawa. Jak wiecie, tutaj nie atakuje się Nexusa. Tutaj przejmuje się wieżyczki. One są mega istotne. Czym więcej wieżyczek, przepraszam, fortów przejmiecie, tym więcej macie tak jakby dział, bo fort zamienia się w taki wielki dzwon, który naparza, jak przejmiecie oczywiście świątynię. Tak więc altar tak naprawdę. Tak więc tak to wygląda, czyli cała rozgrywka toczy się na samym środku praktycznie mapy. Trzeba robić pułapki, trzeba kajtować, mordować od lewej do prawej. Tutaj świetnie Abathur, naprawdę świetnie Abathur się nadaje ze swoim scouting zdolnościami. No i również ja tutaj widzę świetnie nadającą się Zagarę, bo wizja jest tutaj królem, zdecydowanie można powiedzieć. Czy prosom tak zwanym się spodoba ta mapa? No zobaczymy, nie będą mieli innego wyjścia, ale jest to fajne inne podejście do map w Heroes of the Storm, zdecydowanie, kompletnie inaczej się gra. No i nie podchodzimy, nie daj Boże, nie podchodzimy do bram Nexusa przeciwnej drużyny, bo gdzieś tam Nexus jest.
Prepare yourself for battle, heroes.
No zginiemy bardzo szybko. No okej, ja tutaj wziąłem, żeby się przyjemnie grało i naparzało innych ludzi, a oczywiście Jaina. No i zobaczmy w ogóle tą całą mapę, weźmiemy tu sobie standardowy zestaw, się patrz na patrz. No i patrzcie, tutaj jest pierwszy altar, drugi altar, trzeci i czwarty na samym dole.
The battle begins in 10 seconds.
Tutaj mamy takie fajne, widzicie, haszcze.
5, 4, 3, 2.
No i oczywiście możemy to przejąć, jak to rozwalimy, to przejmujemy to.
Well, what are you waiting for?
A tutaj nie podchodzimy do tych bram, tu są takie działa, no i po prostu niszczą nas konkretnie. Tutaj również jak was ścigają, to jak tu wjedziecie, to tu już otrzymują straszne obrażenia. Powiem wam, <laughs> często bywa tak, że jak ludzie nie wiedzą, to giną. Okej, ja idę tam u góry, tam jest Illidan. Spróbujemy coś z tym Illidanem zrobić, a tutaj na samym środku jest boss. Bossik, który... Cześć. Ili jak tam co tam się słychać, misiu?
A jak to zrobił? <laughs> Genialnie, dobra. Idę teraz na dół. Spodobało mi się. Spróbujemy tego bossa rozwalić. Powiem wam, że trzech gości rąbało tego bossa, on jest naprawdę twardy. To jest twardziel niesłychany. Tu ci pomożemy. Proszę ci bardzo. No i lecimy dalej. Zobaczymy, jak nam to pójdzie oczywiście. Możemy tutaj oczywiście przegrać, wiadomo. Ale jak widzicie, tu jest bardzo dużo chaszczy, gdzie można się ukryć.
Focus upon this hero.
Ready, I'm ready.
Death to all who serve the Gravekeeper.
Okay. Biegniemy dalej i oczywiście przy okazji zwiedzamy okoliczne alejki. Przerzuć go, diablo, przerzuć go, przerzuć go, przerzuć go, przerzuć go, przerzuć go. Nie przerzucił go.
Waters rise.
Rise, dwie wieżyczki naraz. Bardzo ważne jest, żeby teraz je przejąć, ale mamy jeszcze 18 sekund, więc spokojnie. Ja tutaj będę próbował Illidana dziabnąć, a to jest bestia. Proszę.
Go forth your pleasure my name.
Patrz, jak go wyczaiłem.
The Raven Lord demands it. Eggs.
Okej. Troszkę się usunęliśmy. Spowolniliśmy. Ładnie.
Double kill.
Ładnie przejmujemy tutaj. Nikt nie broni tam na dole altaru.
Triple kill.
Bardzo źle.
Your powers will Gravekeeper, like all the others.
Okej, jesteśmy gotowi. Idziemy na dół, jak widzicie. Widzicie, co się dzieje, prawda?
Killing spree.
Dobra, ty tutaj działaj. O mój drogi, po tobie.
This realm is mine, and mine alone.
Kolejne lecą pociski! Bam, bam, bam. Jak widzicie, tutaj jest licznik u góry, 40 do 32. To bardzo fajnie to wygląda. No i o to chodzi, moi drodzy, i o to chodzi. Oczywiście można rozwalać tutaj, jak widzicie, kampy. I ja wam pokażę, jak te stwory atakują w ogóle kampy. One są bardzo wyjątkowe. Tak naprawdę, no nie zdradzę wam. Spróbuję się tędy przejść. Coś tutaj jeszcze zabić. Spalić. Zniszczyć może. O, i widzicie, idą te stworki. Jak one podejdą do bram, to jest niezła sieczka, powiem wam.
Yes, slay them in my name.
Dobra, staramy się im zrobić takie przejście.
Okej, rozwalę się tutaj i uwaga, jest jeden. Biegnie! <laughs> No właśnie w taki sposób. Jeszcze naparzają. Okej. Jaina jest bezużyteczna, jak nie ma mana. Znaczy jest użyteczna w sumie, ma naprawdę fajne zdolności spowalniająco niszczące. <laughs> Ale powiem wam, jak takie trzy dojdą do bramy i się rozpędzą, to jest rozpierdziel niesamowity. Więc spróbujmy zrobić górę.
Mercenaries could be of use to us.
A tak naprawdę ja spróbuję dorwać Kael'thasa. No bo Kael'thasa trzeba ubić, to jest taki badass.
On the way.
Przejdziemy tędy. Tutaj mamy, ok, zwiększone tipsy.
The altars will rise shortly, heroes. Be ready.
O, no i bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Enemies attacking them quickly. Enemies slain.
23 sekundy. Bierzemy troszkę życia. Nie tracimy tutaj za bardzo życia. Idziemy pomóc. Idziemy tutaj pomóc. Tak naprawdę to tutaj powinniśmy być. Trap! It's a trap for Illidan!
The altars have risen.
Ładnie!
Double kill.
<laughs> Bierzemy.
<laughs> A good kill.
I kapum!
Doom to the Gravekeeper.
Oj, widzicie?
Mayhem.
I teraz spróbujemy to rozwalić. Bardzo fajnie, że jesteśmy akurat w tym miejscu. Patrzcie, lecą pociski, patrzcie na minimapę.
Keeper know.
Pięknie. O! Ruszmy się. Przejdę troszkę na lewą stronę, że jakby ktoś się wbił, to ja będę troszkę z tyłu kajtował.
Enough of this charade. Bring down the Gravekeeper's.
Patrzcie, jak on zabija, on morduje graczy, naprawdę. Jak przyjdziecie tutaj w trójkę, to możecie mieć problem. Więc jest naprawdę mocny. Lecą, lecą pociski znowu, widzicie? Ale zrobiliśmy rzeźnię, już 20 zeszło. Czyli najszybszy mecz ever, chyba tak mi się wydaje. Dobra, bierzemy tutaj. Musimy uważać. Ok, idzie medyczka. Proszę was bardzo. Bach. Tutaj Jaina dostaje tarczę. Medyczka jest naprawdę fajna. Oczywiście mój ulubieniec. Słuchajcie, tym gościem mam prawie 9. level. Już wbity. O! Dobra, mamy. Na siebie rzuciłem, bo myślałem, że tam będzie chciał atakować. Ale spoko. Nie mam many. A tu nasi już przyszli. Dobra, ja pójdę po full manę, full zestaw many.
Hold the line, friend.
Siepacz, rębacz. Uważajcie tutaj. Ja pójdę tutaj. Weźmiemy manę, manę.
Sounds interesting.
Na przyszłość. No za chwilę będą kolejne, prawda? Okej, lecimy. Damy się tutaj, tu u góry jest ostra walka, widzę. Przechodzimy przez te niesamowite bramy.
The altars are rising, heroes.
Patrzcie, jaki design w ogóle tego jest zrobiony.
You get ready.
No przepiękne jak dla mnie.
Let's get going.
Join me! Diablo, I will join you. Patrzcie, patrzcie. O! <laughs> Podoba mi się.
Podoba mi się bardzo. Na kuni.
Take the altar and put an end to the Keeper.
Jeszcze nie rzuciłem. Bam, nie żyjesz. A kto umarł, ten bam, nie żyjesz. Tutaj tego gościa. Odejdź tam dalej.
The altar is ours.
Mega, mega. No i jeszcze oczywiście robi się to rozbić. No mamy niesamowitą przewagę, 11-8 to jest naprawdę o tym. Ale powiem wam, że naprawdę bierzemy wszystko, co jest na mapie. Niesamowite. Powiem wam, że jak ja grałem na BlizzConie, to nie, wyrównana walka była. Chyba po prostu tamtej drużynie po prostu nie idzie, no. Po prostu nie idzie w tym meczu, zdarzy się. No ale to jeszcze nie koniec, to jest Heroes of the Storm. Zobaczymy, jak będzie. Bierzemy heala. Widzę, że Abatura nie widzę. Widzę, że jest tylko na krówce jeździ. Abatura to za bardzo nie widać. Muzyka jest bardzo ciekawa, prawda? Słuchajcie, ja to wezmę opcję Sounds. Lekko podgłośnię muzykę. Naprawdę fajna. Okej, ja tu nie jestem w ogóle potrzebny. Jedziemy na dół. Jedziemy tutaj. Tutaj będziemy mieli dwóch, to musimy być ostrożni. Tam mi napisali, żebyśmy trzymali się razem, spoko. Tu możemy przejść. No ona fajnie jeździ na tym koniu, prawda? Jak dama, można powiedzieć. Dobra. Chewie, Hilia, jak on mój jest tam? Hilal Star, Tima i kogoś mi uciekł, Reynolds Skill Command! Pozdrawiam serdecznie. Ojej, oj, ojej, oj. Thanks. Ja tego ścigam, o tego.
That was rather violent.
Okej. Przy okazji. Okej, 6 sekund wychodzą. Ja się tak rozglądałem, ta akcja w ogóle tak wyszła dziwnie. Ja się nie przyjrzałem w ogóle, co ja robię. Okej, uwaga, Illidan. Mamy tu level też. A tutaj go przystopujemy troszkę. Właściwie tego zabijemy. Właściwie mopki go zabijemy. Okej, teraz bierzemy. No jak tak dobrze idzie.
I am Lord.
A jednak ochrona jest zawsze dobra.
Be stolen from Untouchable.
Okej, elegancko. Untouchable. Bardzo fajnie mówi w ogóle ten gościu. 14 sekund. 6, 9. Jak widzicie, słuchajcie, tutaj w ogóle asysty przyszły, jak widzicie to. Więc mamy 6 zabić, 9 asyst i 0 deadów. Nikt w ogóle z deadów nie ma. Okej. Zaczynamy imprezę, ale ja go nie będę robił, wybaczcie. Aha, zaczęli, no dobra. Już zaczęli, to będzie śmiesznie. Chciałem skauta zrobić, a pójdę sobie po manę. Tutaj, ostro działaj, elemental. No wracaj, wracaj. Patrzę na minimapę. Okej. Ostry napór. Znaczy, że weźmiemy prawdopodobnie jeszcze jedną, chociaż zobaczymy. Ja idę tutaj. Żdęk. Jak widzicie, przyjęliśmy. Ładuje się tu nam fortyfikacja, więc to jest naprawdę istotne. O kurde, wzięli.
One of my towers has been stolen.
Stój, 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 stój! Chociaż ty. Mały wredny skubańcu. Tak więc widzicie, jest naprawdę niesamowita sprawa. Jeżeli weźmiemy w ogóle kampy, to one bardzo szybko podejdą do wroga i zmielą <laughs> bramy totalnie, więc ubaw jest niesamowity na tej mapie.
Is rising.
Trzeba naprawdę szybko i sprawnie wszystko zgarniać. No dobrze. Ewidentnie tutaj wszyscy elegancko współpracują. Tamci myślę, że już powoli się poddają. O, jest 1:12 minuta. Okej, my czekamy.
Heroes, I have opened a tunnel near our
Jak widzicie, lecą!
the center. Use it well.
Okej.
Yes, slay them in my name.
Widzicie, jak tutaj wejdzie, to jest taki napór. <laughs> Więc nie wchodzimy tam. Nie wchodzimy. Tu jest też taki znaczek, jak widzicie.
The time is now, heroes. Claim the altars in my name.
Bam. No i jest koniec. Tędy można w ogóle przejść.
I am lord of this realm, and it will not be stolen from me.
Tam jest taka dziura. Tak więc dziękuję wam za uwagę. Tak wygląda nowa mapa Towers of Doom. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jest to coś innego na pewno niż wszystkie inne mapki i powiem wam, że Heroes of the Storm zaczyna się bardzo mocno rozwijać.
This realm will be mine.
Jest ciekawie, zdecydowanie. Pozdrawiam ekipę, z którą grałem. Do usłyszenia w następnym filmie z Sotsa. Hej!